Morning, hello everyone and the Radom Pigeon Market in Poland. Dzień dobry, po raz kolejny witam na Radomskim Targu Gołębi w Radomiu przy ulicy Lubelskiej 65. Ciekawy też jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Jak widzieliście na wcześniejszych filmach, w Radomiu można spotkać wiele ciekawych ras gołębi. Są też króliki, papugi, mamy też zboże. Także zapraszam do Radomia i zapraszam na film. Startujemy. Po ile te jaśniaczki?
Od 200 zł w dół.
Proszę?
Od 200 zł w dół.
O 200 zł w dół pan mówi. Proszę zobaczyć, jakie są gołębki. Białoogony, wylociki, proszę bardzo. Brewka czarna oprawiona. O 200 zł w dół. Mówią, że nie ma w Radomiu składowych ładnych gołębi. Proszę bardzo. Jak gołębie się prezentują? Te widymki to po ile parka?
100 zł para.
100 zł parka tych widymków z kosmami, a bocianki 8 dych.
8 dych.
A takie siwe to po ile?
A po 5 zł.
Po 3 zł te siwe.
Po 5 zł.
5 zł, dobra, okej.
Poprawkę. No i tak, to bo to ja go sprzedawałem i na Wrocławiu, to nie wiem, czy znasz Piacowania. Tam trzymał chyba z miesiąc, obydwa.
A takie kurki to ile?
Stówkę.
Stówkę. A tutaj te żałobniki, kurcze, te koroniate, to ile tak za sztukę mniej więcej?
Po 25 zł.
Po 25 zł. Wszystkie żałobniki po 25 zł. Cena do negocjacji. A Budapesztki, tutaj te siwe, po dwie dyszki. A z panem też można negocjować, tylko przy większym zakupie.
Oczywiście.
Wszystkie siwe. A te jaśniaczki za ile za sztukę?
Po 15 zł.
Po 15 zł. Tu jest pan elastyczny, także można negocjować cenę i kupować. Przepraszam. O, tak. A taki koroniaty widymek tutaj, to ile kosztuje? 50 zł ten koroniaty, on jest, proszę bardzo, kosmo ma ładne. A te blajwindry po ile za sztukę? Blajwindry mamy po 25 zł za sztukę. A ten siwy to jest ciekawy, to jest jakiś taki ten, o ten, taka rasa widzę, to.
Ten jest permski, a ten roller.
Permski, tak?
Tak, para ich.
Ten żółty, para tych perskim ile kosztuje? To są te takie właśnie płowe.
40 zł.
Są u nas w Radomiu takie mało spotykane gołębie. 40 zł para permskich. A tutaj to jest mnich chyba, tak? Już poprawiałem, mnich.
Tak.
Dlatego, że ma taki pasek tutaj, tak?
Tak, zgadza się.
Bo jest podobny do Krakosa, ja nieraz myliłem, przepraszam tych hodowców, się myliłem, są.
Różne są. Są różne. Są też bez pasów.
Podobny do Krakosa, proszę?
Są też bez pasów.
Bez pasów.
On jest dłuższy od krakusa i dlatego się nazywa mnich, tak? Teraz będę wiedział. Uczę się cały czas tych raz, czyli mam mnicha. Ile taki mnich?
30 zł.
30 zł. To niekoniecznie może być bez tych pasków, ale on jest dłuższy z łapcitkami.
I może też być gładki.
Proszę?
I może też być gładki.
I może być gładki. No, dziękuję panu bardzo. Człowiek musi się cały czas uczyć, jak to mówiłem, uczy się, uczy, cześć Mireczku, a głupi umrze, ale ja się uczę cały czas i krytykę przyjmuję.
Trzeba.
U nas na przykład perskich nikt nie trzyma i człowiek widzi po raz pierwszy, ja widzę, no. A tu to są, czekaj, to są, co to za para tych jest, te siwe kończate? Nie wiadomo. Jak? A, <clears throat> czaposze, <clears throat> ile para te czaposze? A, czyli te czarne z końcami tutaj, znaczy czarne, te siwe właśnie, te kończate, to są czaposze, ale kolega poszedł, nie wiem, jaka cena tych czaposzy. Bo wiem, że czarne są, no.
No, filmujemy, filmujemy.
Tak, tak, filmujemy.
Pozdrawiamy.
Kogo chcesz pozdrowić? Pozdrawiamy już tak są wszystkich. Kogo chcesz pozdrowić, kolego?
Wszystkich pozdrawiam.
Tu kolega pozdrawia wszystkich. Ja też pozdrawiam wszystkich uczestników targu.
My z Dęblina jesteśmy, to pozdrawiamy wszystkich.
Z Dęblina. Tu pan kolega akurat jest z Dęblina, pozdrawia wszystkich. Nie tylko z Dęblina, znajomych, w ogóle wszystkich uczestników targu.
Też ganiamy, też nagrywamy. Tak jest.
Ja chciałem też osobiście pozdrowić pana Marka z Warki. Panie Marko, dużo zdrówka życzę. Zapraszam do Radomia. Mamy naprawdę fajne gołębie, krótkie i takie, jest z czym wybierać. A te parówki to po ile są za sztukę? Po 3 dyszki za sztukę. A jasne? Tak samo, po 3 dyszki za sztukę.
Jak tam bocianek?
A te siwe za sztukę to ile są? Po ile?
A mam wszystkiego.
Ale tak mniej więcej plus minus. Pan mówi po 5 zł i różna cena.
I jest i za 50.
I jest i za 50. Po 5 zł i za 50. To hodowcy siwych powinni wiedzieć, że cena zależy od gołębia, jaki jest. Jaka się wywodzi, jego rodowód, jak wygląda wszystko. A ten koroniaty masłowy, co to jest?
To samiec albo samica. Co jest?
Co?
Nie wiadomo co jest.
Ile ten koroniaty masłowy kosztuje? A to poszedł właściciel, tak? Jest koroniaty właśnie masłowy. Przyjdę zaraz, to się go spytam.
Przyprowadzić kupca dopiero, jak mimo kto kupi.
Jest kupiec na tego koroniatego właśnie masłowego.
Czemu nie? O, stoi.
Wie pan co, ja przyjdę. Wie...
Samicy potrzebny właśnie samiec jest taki, kurczę, nie samica.
Jak samicem.
Dziękuję. Pana te siwe? Taka winerko parka ile? 80 zł. A ten żółty to jest maściuk, jak to mówią? Turczyn? Maściuk. Maściuk. Tu maściuk Turczyn ile? 50 zł. Proszę bardzo. Ładny ptaszek. A te siwe po ile? Nie ma właściciela siwe. Takie żałobniczki parka ile? A to widzę kolega ma 70 zł parka.
Za siatkę na 2 litry wody.
Ale długo nie gruchał jebany, nie?
Te jaśniaczki kolego po ile za sztukę? Nie ma właściciela. Po ile? 150 zł za sztukę. Można negocjować cenę. Proszę zobaczyć jakie gołąbki. Kurczę, wybiórczo rasy, nie? Co mu potrzeba, to kupuje. A para tych krymeczków czarnych ile? 50 zł. Ta sroka żółta to ile kosztuje?
8 dych.
80 zł. A te koguciki?
100 zł para.
100 zł parka tych kogucik. W Radomiu też mamy, proszę bardzo, kogucik, jak chcesz. Ktoś chce przyjechać koguciki? Aha, dobrze, okej.
Kogut z kogutem w parze.
Aha, rozumiem. <laughs> I te jaśniaczki? Jaka cena?
Po 60.
Po 60 zł. Cena do negocjacji, jak większa ilość. Ale też proszę, są też składowe, ładnie gołębie się prezentują. Ja, proszę bardzo. Także są w Radomiu na prostego składowe jasne. Krakowski widzę, że poszły żółte, tak? <laughs> To dobrze. O, dzień dobry. O, proszę bardzo, jakie gołąbki. To jasne, jasne te białe gołąbki, to ile za sztukę?
8 dych za
Po 80 zł za parkę. To bardzo tanio. To tanio. Tu mamy też Budapesztki. Takie Budapesztki żółte ile za sztukę?
Podyszku.
Po dyszku, za sztukę cena do negocjacji. Dycha do dychy, dzwonią kielichy. I trzeba kupować po prostu. I negocjować ceny w Radomiu. Oj, przepraszam. A taka parka rysi, to ile u pana?
50 zł.
50 zł parka rysi. I rysie mamy dzisiaj w Radomiu tak samo. A ten z naroślami żółty, to co to za rasa jest ten żółty?
Rzeszowski.
Rzeszowski.
Mamy też siwe, ale trudno powiedzieć ile za sztukę, bo ceny są siwych, to są naprawdę, ceny są różne. Wszystko zależy od gołębi, a może być i 2 zł, może być i 100 zł gołąb kosztować, nawet więcej. Nie będę się wypowiadał na cen siwych, bo naprawdę.
Na pewno są.
No. A takie jaśniaczki to po ile za sztukę?
A teraz to nie wiadomo.
Nie wiadomo teraz. <laughs> Jeszcze nie ma ceny. A te białe to co są orły? Co to jest tam?
Które?
Te, o, cześć. Te białe? To są rzeszowskie, myślałem, że pocztowe. Para tych białych rzeszowskich to ile? 50 zł para. A te to są tiplerki, te czerwone.
Tak, tak. Czerwone tipy.
Czerwone tiplerki w jakiej cenie?
A 10 zł.
10 zł, pan mówi, to bardzo tanie. 10 zł jeszcze mówię. Naprawdę widać, że gołębie są z jednego lotu, bo widać nawet już po znaczkach i po tych. A te ciemne?
Może nie.
No, po ile?
To też po 10 zł.
Też po dyszku ma pan. Wszystkie po dyszku. Redukcja lotu trochę.
Po prostu aby sprzedać i żeby się...
Tak jest. A, widymy na białych ogonkach. Para takich widymków ile?
Po 50 zł od sztuki.
50 zł za sztukę, 400 zł taka parka widymów na białych ogonach łódzkich. Takie mamy gołąbki w Radomiu dzisiaj.
Jeszcze przejdę, zobaczę.
Lotne tam, jak chcesz, to trójkę dawaj. Ja 5 lat temu płaciłem za taką widymkę 3 dychy.
Raz są kurwa droższe, raz tańsze.
Te korniaty to po ile za sztukę?
Od dwie dychy i trzy.
Po dwie dychy i 30 zł, zależy od gołębia. To jest taka prawda.
No dobra, to tak.
Gołębiowi nierównej cena też jest nierówna. I trzeba też negocjować. Ile takie papuszki?
Trzy dychy sztuka.
Trzy dyszki sztuka, a to jest zielone, to jak to się one nazywają konkretnie?
Faliste.
Jak?
Papugi faliste.
Papugi faliste, tak? Dobrze powiedziałem, no.
Tak.
Trzy dyszki za sztukę. Mamy czasami w Radomiu, akurat pan też dzisiaj wystawił. Dziękuję panu.
Byłem teraz, kupiłem.
To są kupione pan Marcin z Jedlińska, którego serdecznie pozdrawiam, który co targ jest w Radomiu, odwiedza radomski targ gołębi
No. Jestem. Jestem. I zapraszam do nas, do Jedlińska zapraszam.
i zapraszamy do Jedlińska jutro na targ w niedzielę, jutro do Jedlińska zapraszamy.
Jutro u nas, tak. Tak, będą.
A takie widymki to ile parka? 30 zł parka tych widymków.
A jest na pewno duży. Ile taka perłóweczka na białym ogonie? 70 zł, króciutka, malutka, jak ktoś tylko taki gołąbek bielutęki. A ta wloteczka? 20 zł. Ta wloteczka też jest taka bystra, kurde. A te brudki czarne?
Półtorej stówki.
Półtorej stówki parka, tak? Rozumiem.
Czy samiec, czy samica.
Jaśniaczki?
A jasne od 50 do 120.
Od 50 do stówki jasne. Z panem też można to negocjować cenę. W zależności od ilości. A takie nyweczki czarne to ile?
15.
Po 15 zł za sztukę. Bardzo.
Pusta klatka.
Pusta klatka, gołąbki już sprzedane, zanim ja to filmuję.
Filmuj, bo to szkoda.
Wszystkie. Jak to szkoda? Fajne są jaś. Takie jaśniaczki Zenek po ile?
Tam po dwie dychy.
Po dwie dychy. Cena wyjściowa, cena do negocjacji, ale ptaszki widać, że białe, fajne. Kurwa. A nie, dobrze, zastartowało.
Co pan popsuł?
Nie myślałem, że tutaj... To są te całe tygryski, tak?
Tygry,
Takie tygryski ile?
parzyste.
Parzyste. Ile taka para tygrysków?
A ja nie drogo, 50.
50 zł, bardzo tanio. A te ciemne to ile za sztukę?
Po piątce.
Po piątce już poszły, była pełna klatka, proszę bardzo, została już taka resztówka. A te budapesztki żółte z wiankami to ile?
Trzy dyszki.
Trzy dyszki.
Nie ma nic konkretnego, że ma być, tak?
Tak jest. Widonki, te budapesztki po ile za sztukę?
Po dwie dychy sztuka.
Po 20 zł za sztukę.
Tak jest.
Cena to z panem do negocjacji.
Co miała, to maja tam jak.
Uuu, ja jeszcze na targu.
Te krymeczki żółte to czyje? Pana? Parka takich krymeczków żółtych? Nie, nie wiadomo czyje. Nie ma właściciela, nie mogę się spytać. Już jest nagrywamy. Te dereszki po ile są za sztukę?
A to zależy od sztuki, 80, 70.
80 <clears throat> zł, 70, wszystko zależy od gołąbka.
Tak.
Można z panem tu negocjować cenę. Także fajne są.
Można jak najbardziej, to jest targ, to nie jest sklep.
Fajne, fajne te. Tak jest.
Ten do pana, kury.
Tak, będą takie odsetki, że klatka pusta, kolega miał, wszystko sprzedał.
Dobra.
Mówią, że w Radomiu gołębi nie idą. Wszystko zależy od gołębi i od ceny. Takie sroczki żółte to ile za cena?
7 dyszek.
70 zł
Za dwóch.
za dwóch, za parkę. Proszę bardzo, tak pytam. A ten serek perłowy?
Trzy dyszki, samczyk.
Trzy dyszki. Trzy dyszki samczyk. I tu mamy te czerwone takie nakrapiane, to mulemansy, tak? Ile para mulemansów?
60 zł.
60 zł. A te czerwone to są rzeszowskie chyba, tak? I taka para rzeszowskich ile?
140.
140 zł. Są rzeszowskie te czerwone z takimi narościami takimi trochę można powiedzieć.
Odzywał się do mnie.
A te jaśniaczki po ile za sztukę? Po 40 zł za sztukę. Proszę zobaczyć, jak się gołąbki prezentują. To wszystko na białogonach i wyloty myślę, tak? Nie ma żadnego na ciemnym fartuszku. Wszystko białogonek i wylociki. Po 40 zł za sztukę. A Budapeszki tutaj za sztukę?
Po piątce.
Budapeszki mam tu po piątce. I to nawet miłe Budapeszty widać są naprawdę. Czyste ogonki widać takie fajne, fajne gołąbki. A te pasiaczek, wylocik, tutaj te pasiaczki to po ile?
Po trzy dyszki, po dwie.
Po 3 dyszki, po dwie. Trzeba z panem tu negocjować cenę, proszę bardzo. Fajne. On jest żałobnik chyba. A ten żałobnik?
Nie do sprzedania.
Nie do sprzedania, kolega kupił właśnie żałobnika. O, fajny. Jest celebrytą, <laughs> że cena za niego wzrosła. A te jaśniaczki po ile?
Całe, wszystkie razem.
Proszę?
Wszystkie razem.
Wszystkie razem. Ile za sztuczkę?
Nie ma za sztukę.
Nie ma, ja wiem, ale tak za sztukę. No wiadomo, że wszystkie razem.
15 za sztukę wychodzi.
15 zł za sztukę wychodzi, ale wszystkie. Pan nie sprzedaje tutaj pojedynczo, tylko hurtowo.
Teraz w Lublinie taki galantów na telewizji.
Cześć. Proszę pana, te koroniate winerki to ile parka?
8 dyszek.
8 dyszek te parka tych koroniatek z łapciami tych winerków. A te hambureczki na białych ogonach łapciate?
Po 3 dychy sztuka.
Po 4 sztuka. Dzięki bardzo. Dzień dobry. A te siwe to po ile za sztuczkę?
Po stówie.
Po 100 zł. Tu mam naprawdę wyjątkowy gołębi. Widzę, pan ma tutaj dokumenty z kartami, także ceny są różne na targu.
I mamy królik taki ile?
60 zł.
60 zł. Te wywroteczki żółte po ile? Po 30 zł za sztukę. Ładne wywrotki, naprawdę. Bystrawe ptaszki, bystre widać. A te pasiaczki perłowe to są żołniki. Gafa strzeliłem. Pasiaczki, tak? Patrzę na końcek. Ile taka para pasiaczków? 150 zł, proszę bardzo. 150 zł para pasiaków perłowych.
Dobra, ucieszę się trochę.
Nie ma. Co mi?
Sorry, nie filmuję pana kolegi. A ten pasiak na białym ogonie ile?
Sięgaj się za
5 dyszek.
5 dyszek. Ładne ptaszki widać jak się... A te właśnie perłowe to jest na białym. To są perłowe. Te koroniate to po ile te takie? Po 3 dyszki. Cena bardzo niska. Widać fajne gołąbki, takie czyste.
Nie spać, weź się za robotę.
Nie, nie śpią, widać jak są ptaszki zdrowe, to widać się rozglądają.
Zdrowe, ta.
<laughs> A ta paróweczka, ta koroniata to ile?
30.
30 zł. A te perłówki para?
60.
60 zł parka. No to wszystko do negocjacji.
A ta jasna?
No.
Pół stówki.
Pół stówki, jasna. A to jest wyloteczka czy na białym ogonie? Ta jasna?
Białogonka bez kuperka, proszę bardzo.
Białogonka bez fartuszka, jak to mówią w Warszawie.
Bez fartuszka.
Bez fartuszka.
Tak, nie ma fartuszka, proszę bardzo. O, pięknie stanęła.
Tak jest. 50 zł, fajnie.
50 zł.
Żeby był samczyk, to... To są turczynki. Ile takie turczynki za sztukę?
Para dwie stówy.
Para 200 zł turczynków mamy. Proszę bardzo. Ładne turczynki czarne. A tutaj te karpiaki tutaj to są na białych ogonach czy wylociki?
Wylociki.
Wylociki, takie karpiaczki to po ile?
Po 20 zł.
Po 20 zł. Proszę zobaczyć, naprawdę są fajne gołębie. Jak stoją, jak struny bystre, naprawdę.
Gołąbki.
Czyściutkie, bielutkie, ogonki czyściutkie. Te jaśniaczki po ile?
Zdrowe. Po 30.
Po 30 zł też. Ja są gołębie białe, widać. Stoją prosto, naprawdę. Postawa gołębia się liczy. Bielogonki. Bocianki?
60 zł para.
60 zł para bocianków. Mamy dzisiaj naprawdę bardzo ładne gołębie w Radomiu.
No to ten kij porzucił. Ty, antenka.
Naprawdę, no kurczę. Jak gołębie się prezentują. Nie trzeba ich ruszać wcale. Ta pasiaczka perłowa to co to jest?
Samica.
Samica, ile ona kosztuje?
To jest cała para.
A, cała para. Kurczę. Pasiaków. A ten masłowy to też samica jest chyba, to masłowa samica. Aha, nie, ale ten perłowy to już nie jest masłowy ten wylot.
Nie, nie, to jest perłowy.
Nie. Ale to jest pasiak, nie żałobnik. Pasiak.
Para pasiaków i para żałobników.
A para pasiaków ile?
5 dych.
50 zł para. A żałobników?
50 tak samo.
Tak samo 50 zł. A takie sokoły to ile kosztują? 100 zł parka. Ładne sokoły, one wysokolotne są. Widziałem, że ludzie też lotują, to też lotują na tych bardzo mądre gołębie. A winerków para?
Też 100 zł parka. I to są wiedeńskie czarne. Ile parka wiedeńskich? 80 zł. A ten pawik?
3 dychy.
3 dyszki. To są te czajki siwe chyba, tak? Proszę pana, te czajki to para ile tych czajek siwych? Czajki są, dobrze mówię?
Tak, czaj. 4 dyszki.
4 dyszki parka.
Sztuka.
Ile?
Sztuka, 4 dyszki.
4 dyszki sztuka tych czajek.
W telewizji będzie.
A te koroniate, to co to są, co tutaj? Te koroniatych parka?
Czepelki.
A, czepelki, bo koroniaty nie widziałem, że są czepelki. Ile parka takich koroniatek?
5 dych.
50 zł parka koroniatek czepelków. A te serki za sztukę to ile? Przepraszam pana.
3 dyszki.
Przepraszam, dobrze mówię. 3 dyszki za sztukę, proszę bardzo. Pan ma tutaj <laughs> fajne, miłe, to są tegoroczne te serki są tegoroczne gołąbki. Widać, że bielutkie ogonki ładnie się prezentują. A czepelki, czeposzet, mówię, sorry.
4 dyszki łepek.
Cztery dyszki sztuka?
Tak.
4 dyszki sztuka, czepelki. Znaczy czeposze, czepelki to były tamte koroniate, też się mylę, ale
Tą panią sfilmuje pan, to jest rzadki przypadek, żeby pani za gołębiami chodziła.
<laughs> nie filmuję osób, ale dziękujemy za tutaj zasilenie radomskiego targu. Trzeba odwiedzać. To czyli pani też jest miłośniczką gołębi, tak? Tak jest. I podziwiam takich i szanuję wszystkich, w ogóle wszystkich tu na targu.
Gołąbek pokoju.
Gołąbek pokoju. Tu mamy też czajki. A te czepelki białe po ile?
2 dyszki łepek.
Ma pan, proszę?
2 dyszki łepek.
Dwie dyszki od sztuki. Ale ma pan fajne gołąbki. Widać, że gołąbki są z jednego lotu i czystej i ganiane na pewno też. A wyszwanczyku tutaj te para tych gładkich.
Stówkę.
Stówkę para wyszwanczyków. Oj, przepraszam. Ja przepraszam, przepraszam pana. Muszę uważać,
Ile taki sam?
że mnie... To są, proszę pana, te całe... Oj, jak to są te? Boki, tak? I taka parka boków to ile?
50 zł.
Ile?
50 zł.
50 zł parka boków. I mamy też tu rysie. To jest ten ryś taki, ten płowy, tak?
Tak.
I taki ryś ile?
3 dychy tak.
3 dyszki. O. Tu pan mi się jeden pyta. O, pawiki mamy. Pawiki ten czerwony i ten...
Michał, ile te pawiki czerwone? Stówę.
Pawiki ten czerwony z czarnym stówkę. A widymki te czerwone po ile?
50 zł.
50 zł widymki. A kurki, koguciki. Te kurki po ile?
Michał, kurki po ile? Żeby wiedzieć. Alo! Te kurki po ile? 7 dych za parę.
7 dych za parę kurek. A te siwe takie tutaj, co ma pan? To po ile za sztukę?
Po dychu.
Po dychu siwe za sztukę. A to są też boki? Nie, to są te, co to jest to?
Nie, to są te też tych staropolskie.
A, to są staropolskie. I takie staropolskie po ile?
15.
Po 15 zł za sztukę.
I papuszki, ile cena te papuszek?
60 zł. 60 zł para.
60 zł. I króliki mamy też w Radomiu biały, to jest angorka, ta biała się nazywa, czy to jak?
A to te. Oj kurwa.
Jak one się nazywają, Michał, te?
No kurwa i wiedziałem.
I za sztukę ile?
A stówka się ceni.
Stówkę się ceni za?
Za sztukę.
Za sztukę, stówkę za sztukę.
A to do tej miniaturka.
Aha. A taka winerków parka?
Winerka parków 50.
50 zł. Budapeszty powiedzą są takie widzę z łapciami, widzę te siwe, to po ile?
30.
Po 30 zł za sztukę z łapciami.
Ja tam Janek jak wypierdolił, poszedł.
Cztery dyszki za
Po południu patrzę, kurwa, siedzi na budzie.
No to mówię, no.
Jak to
A roczne to chuj, nie ma co na to tutaj.
Te jaśniaczki u pana po ile za sztukę?
Stówkę.
Stówkę, niżej stówki z panem można negocjować. Cena jest różna, bo i gąbki są różne. Ale gąbki widać, że są wszystkie się prezentują ekstra.
Wyprostujcie się.
Naprawdę fajne gołąbki.
Mr. Ledyjska przy
I taka krymeczki to po ile to parka ile?
stówkę.
A to jest żałobnik chyba, nie?
Ta łapciaty był.
I taki żałobniczek łapciaty ile?
4 dychy.
4 dyszki. Takie wyszwanczyki czerwone to ile parka?
Trzy dyszki.
3 dyszki parka. Widać, że gołąbki są wszystkie, proszę bardzo, nic ich nie rusza, a patrzą się tylko, żeby ich puścić w powietrze. A Budapesztki po ile?
Obserwuję. Po dychu.
Budapesztki po dychu. A taki perłowy z białym ogonem, perłowy co tu jest?
5 dych.
50 zł. Ale ptaszki zdrowe widać. A winerki?
Po 3 dychy.
Po 3 dychy. Miałem... <clears throat> To następne gołąbki też z pana, tego samego hodowcy. Karpiaczki takie na białych ogonach. Po ile te gołąbki są?
Po 3 dyszki.
Po 3 dyszki. Proszę bardzo, jaka karpiaczka na białym ogonach. Ogonek czyściutki, bielutki, są wszystkie gołębie. Widać, są naprawdę fajne, miłe ptaszki. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za łapki w górę. Wszyscy wspólnie promujemy Radomski Targ Gołębi. Thanks for watching the videos. See you soon. Jeszcze nagramy te. Te dreszki to po ile za sztukę?
4 dychy za sztukę.
Po 4 dyszki za sztukę. Budapesztki.
O, 2 dychy ceni się. To ile da?
Dwie dychy pan ceni, ale ogonki widać białe są, pianki, nie ma żadnych końców tutaj. I winerki po ile?
Nie, sam się... Winery po 4 dychy.
Po 4 dyszki za sztukę.
Fajne gołębie. Opowiadam. Dzień dobry, wie pan co? Co to jest za rasa tego korniatego?
Felek.
Jak?
Felek.
Felek, tak? I to jest taki gołąbek ozdobny?
Tak.
<clears throat> Ile taki felek kosztuje? Ten żółty właśnie taki podobny do hamburka, tylko że główkę ma tutaj białą i łepek ma. To jest felek. Ile taki felek kosztuje?
6 dych.
60 zł. One są tak lękliwe, tak? Takie opiekuńcze?
Tak.
Czyli mogą tak po prostu sobie chodzić po podwóreczku, tylko ich raczej nie można ganiać, nie?
No można i ganiać, i nie ganiać.
A, czyli można. To jak się mutka wrobi, to... Ale fajne tutaj widzę. A taka jasna na białą ogonkę tutaj?
Samica.
Ile ona kosztuje?
3 dychy.
3 dyszki. Pasiaczki. Dzisiaj naprawdę mamy ładne gołębie. Też ma pan ładne gołębie, widać. Listki, ogonki, listki. Pasiaczek. <coughs> Kręcę dwie części filmu, tak powiem na koniec, bo jakbym po prostu jakaś część i moje, mówię, filmy nagrywam spontanicznie, na bieżąco. Mogę strzelić gafę i dlatego mówię, nagrywam dwa odcinki, bo mówię, nieraz mnie wcisnę pauzę, mogę kogoś nagrać, też przepraszam, niechcący.
Gdzie pan włóczył? Na YouTube'a?
Nie nagrywam osób twarzy, ale mogę przez pomyłkę nie wyłączyć kamery i mogę nagrać. Także przepraszam wszystkich i zapraszam zawsze, dwa odcinki będę nagrywał, zawsze są nagrywane. Zapraszam też wszystkich hodowców gołębi na jutro do Jedlińska, otwarcie targu gołębi w Jedlińsku.
To samiec.
Będzie targ co druga niedziela.
To też samiec.